trzeciego sierpnia popadało cztery dni u nas, praktycznie tydzień przestoju ponad mieliśmy, ale dzisiaj mam nadzieję, że tak po południu zaczniemy. Lecimy z tematem. Nie no, nie wierzę. Oczywiście dzień jak musi się zacząć awarią. Dobra, słuchajcie, zrobiłem małe rozeznanie. Podzwoniłem po, tu, podzwoniłem tam, no i co się okazało, są e, trzy możliwości. Albo brak ciśnienia na skrzyni, albo walnięty czujnik ciśnienia skrzyni, e, główny czujnik, albo walnięty czujnik półbiegów. Ale półbiegi mi chodzą, e, przełączam normalnie, e, więc podejrzewam, że czujnik, no bo brak ciśnienia to jakby było, no to też by nie było sterowania całej skrzyni. E, tu mamy taką płytkę. To jest właśnie ta płytka, muszę się dostać, jakoś tam te schodki jeszcze sobie zdejmę, e, dostać się do czujnika, e, tam jest czujnik wkręcony, e, czujnik główny ciśnienia skrzyni, wykręcić go, sprawdzić, czy jest ciśnienie. Jeżeli trzyma ciśnienie, to znakiem tego, że czujnik i z Bogiem sprawa, bo to jest niewielki jakiś tam koszt, parę stówek podejrzewam. E, i, i, i muszę się tam dostać. Dobra, to działamy dalej. No słuchajcie, mamy w miarę ogarnięte. E, tutaj czujniczek sobie wykręciłem, tam widać, tutaj jest wykręcony czujnik. To jest właśnie ten czujnik. E, co się okazało, no przemierzyłem go miernikiem, nic nie pokazuje. E, zero odzewu jakiegokolwiek. No nie wiem, czy, czy to jest taka sama zasada jak te zwykłe czujniki takie e, olejowe, czy to jest jakaś inna zasada, ale moim zdaniem jest właśnie winien ten czujnik. E, dzwoniłem do serwisu, rozmawiałem z serwisem. E, koszt nowego czujnika to jest siedemset złotych. Zaryzykujemy i zobaczymy. Zmierzyłem ciśnienie swoim manometrem. Oczywiście wkręciłem go. On dalej daje mi tylko do siedmiu barów. A tutaj ciśnienie, ciśnienie jakie powinno być na skrzyni, to jest około dwudziestu barów, między dwadzieścia a trzydzieści barów. <laughs> Także jak podłączyłem ten swój miernik, odpaliłem go, to po prostu wskazówka obkręciła mi się chyba z kilka razy w koło. No ale to świadczy o tym dobrze, że jest po prostu ciśnienie na skrzynię idzie. A po prostu nie odczytuje tego czujnik, no i, i co za tym idzie, jest błąd w komputerze. Mam, mam nadzieję, że jeżeli czujnik mi jutro przyjdzie i zakręcimy, to błąd po prostu najzwyczajniej w świecie zniknie i tym czujnikiem będę mógł jeździć. A co najlepsze, całe sterowanie skrzyni, wszystko działa. Nic nie szarpie, każdy bieg, każdy półbieg, wszystko wchodzi, jest wszystko ok. Także mam nadzieję, jutro czujnik przyjdzie, kurierem jest wysłane, czujnik jutro przyjdzie, zakładamy i będziemy myśleć dalej, jeżeli coś będzie nie halo, bo jeżeli będzie dobrze, to gitara, jedziemy w pole i ogień. Dobra, słuchajcie, ogień, jedziemy, ogień, ogień, ale jedziemy sobie ogniować, jak na razie nie kosić.
Jak na razie nie kosić, tylko jedziemy sobie zbierać słomy, bo na razie po tych deszczach jeszcze jest y, troszkę słoma wilgotna, ale mam nadzieję, że tak koło siedemnastej przejdzie. Jedziemy zbierać słomę. No, dziadek zrobił wjazd w pszenżyto. Tam, gdzie go ostatnio deszcz wygonił, tak, tam wjechał, zobaczymy. Puścił dymka. Dobra, dziadek niech sobie kosi, a my będziemy rozładowywać. Idziemy po Bombaja, największego w tym gospodarstwie. Największy ciągnik. <laughs> Sześćdziesiątka. Paszy trzeba namieszać, ja zapomniałem. A tu byki be, beczą. O Jezus, czekajcie, trzeba... Kurde, siatkę muszę założyć z tej strony sobie, bo zdjąłem, bo wlewałem oleju do silnika. Trochę dolewałem. Muszę siatkę założyć. Dobra, skarpetki mam. Sobie podepniemy wozik. Wozik. Dobra. Cyk, pyk, pyk, cyk. Mamy podpięte. Jedziemy.
Jakoś powiem wam, dziwnie mi się jeździ tym ciągnikiem bez tego tura. Przełożyliśmy do szóstki, a tu mi się dziwnie jeździ jakoś. No wejdź. O tyle lepiej mi się szóstką jeździ, że e, o, oczywiście wcześniej, zanim e, przełożyliśmy tura, bo po prostu no miękka ośka z przodu, tak? No to jest zaleta tych Ursusów, że naprawdę można zapierniczać po dziurach i nic się nie dzieje. E, no a tutaj no jest sztywna oś, w tym dziesięć czternaście, ale za to wspomaganie chodzi o niebo lepiej niż tej kurde szóstce, bo tej szóstce to jest porażka to wspomaganie. Normalnie idzie ręce pozrywać. Kurde, trochę mi się bałagan zrobił w tym ciągniku. Odkąd jest tur założony. Dobra, czekajcie. Hebel. Akurat mi pasuje, bo założyłem sobie większy i mi nogą lepiej przełączać. Załączać. Dobra, jedziemy. Zaś się męczyć, kurde, tym wspomaganiem. Ach. Normalnie masakra. Tak się ciężko kręci. Widać dziadka! Dziadek za płotem kosi. Dobra, słuchajcie, kolejny dzień. Paczuszka przyszła. Co prawda nie z samego rana, ale tak yy, do południa się wyrobiła. E, tu jest paczuszka. Dobra. Otwieramy. Ech, to niepotrzebne. No i jest. O-ring, oryginał. Ja pierniczę, tyle kasy, to musi być oryginał. Dobra. E, muszę sobie go zmierzyć. E, jedną ręką nie dam rady. Zaraz wam powiem co i jak. Zobaczcie, pierwsza podstawowa rzecz. No, wyglądają tak samo, tak? Ale co się rzuca w oczy? Zobaczcie, mój, w moim czujniku starym otwór, a w tym otwór. Nie wiem, czy oni się po prostu machnęli, czy te nowe, y, oryginalne zamienniki takie po prostu są. Nie mam pojęcia dlaczego. No zobaczcie, jaki tu jest otwór, a jaki tu jest otwór. Na, na igiełkę dosłownie. Ale nic, dobra. Eee, zakręcam go, palimy i patrzymy, czy jest dobrze. Jeszcze tam. Ach, dobra. Wtyczka wpięta. Czujnik zakręcony. Tutaj dokręciłem go. Będziemy patrzeć, czy, czy odpali. Ty, Andrzej, on odpali, tylko jak odpali, to czy będzie dobrze. Dobra, chwila prawdy. O, ciekawe.
Czyżby diagnoza prawidłowa? Nic się nie świeci. No to to jest komunikat, inspekcja zmiany oleju. Ale to czekam na serwis, aż przyjadą i tą inspekcję wykasują, bo oleje sobie sam wymieniam. Tu się nic nie świeci. Nic nie widać nawet. Nie widzicie. Ale wszystko jest dobrze. Bajka! Ale zgasimy go, spróbujemy jeszcze raz. Jeszcze raz próbujemy. Ach, pasek piszczy. Muszę go podciągnąć. Ej, no słuchajcie, jest gitara. Jestem w szoku. Nic pod niego nie cieknie, czyli jest dobrze. Słuchajcie, ja jestem w szoku. Nie jestem żadnym mechanikiem. Nie uważam się za takiego, ale diagnozę postawiłem prawidłową. Bo jak dla mnie to nic innego, tylko to było przyczyną. No i tak się stało. Dobra, siedem stów na marne nie wydane. Z tego się cieszę, że awaria usunięta. Skręcam dalej, bo jest ciągnik potrzebny. Jedziemy. No to już się sypie. O, trochę za mało. E, no ale powiem wam, dziadek ma co robić. Pod tą naszą górę, pod, pod wiadukt, no naprawdę dziadek ma co robić. Trochę się umęczył.
Dobra, pyknie. Powinno pyknąć. O, jest gitara. O, teraz będzie dobrze. Już mam go poskręcanego. Prasę podpiąłem, przesmaruję sobie ją. Przesmaruję sobie tą prasę i będziemy jechać jeszcze prasować dzisiaj. Z jakiś któryś hektar zrobimy jeszcze. Znowu mi klima siadła! Masakra z tymi ciągnikami! Prasujemy sobie. Ja pierniczę, człowiek się gotuje. Dobrze, że już jest praktycznie późna godzina i słoneczko zachodzi, tak już nie grzeje. Masakra, powiem wam. Jedno się zrobi, drugie się spierdzieli. Taki jest urok, niestety. Czeka, dziesięć czternaście, zaraz będziemy wracać nim. Jedziemy, jedziemy! Mamy ponad osiem ton na, na dupie. E, patrząc po tym życie, jak ostatnio ważyło, no to mamy gdzieś tak osiem ton skromnie na tej przyczepie.
Prądu brakło w Bombaju. Dziadek na światach zostawił. Ale sytuacja opanowana. Siuntka dała rady. Dała radę. Nic. Ej, tak to bywa, niestety. Ach. To mi to wisi. Będziemy kończyć. Wracamy do domu, podpinamy przyczepę i kończymy. Ciemno jak w życiu. Kończymy. Dzięki, że byliście. Na razie, cześć. Trzymajcie się.